Czcigodny księże prymicjancie, bracia i siostry, kochane dzieci, niech Bóg będzie uwielbiony w tym, co wyświadczył jednemu spośród nas wziętych. Urósł nam ten, który będzie żniwiarzem i będzie pasterzem. Otoczony miłością w tym wszystkim, co było wielkim przygotowaniem dla jego kapłaństwa. Na naszej ziemi rosną kwiaty. Jesteś kwiatem, który wypielęgnowali twoi rodzice przez swoją miłość, przez swoją wiarę i modlitwę, na pewno przez nieprzespane noce, a także i przez przelane łzy. Rosłeś na ich oczach, ale nikt z nich nie chciał ci powiedzieć, co wybrać, bo wiedzieli, że w twoim sercu czyni to ten, który jest siewcą i najlepszym pasterzem. Wiele razy ludzie pytają, dlaczego ksiądz został księdzem? Nie wiem. Przecież człowiek sobie niczym na to nie zasłużył. Jednak Pan Bóg tak zaplanował, tak wszystkim pokierował, że im więcej człowiek ma lat, tym bardziej jest przekonany o tym, że wszystkimi jego krokami kierował właśnie Pan Bóg. To trzeba się w Bogu zakochać od pierwszego spojrzenia. Na pewno pytałeś siebie, czy dam radę? Jak to będzie? Jezus ci tłumaczył, lisy mają nory, ptaki mają gniazda, ale Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzie by głowę mógł skłonić. Zaufałeś Jezusowi Chrystusowi. Tam w Krakowie, w naszym seminarium, uczyłeś się modlitwy. Uczyłeś się tego zawierzenia Bogu i zaufania, aby teraz przez ciebie inni ludzie mogli bardziej pokochać Pana Boga. Ile wysłuchałeś godzin wykładów przez te 6 lat studiów? Ile godzin studium, silencjum? A wszystko to raz było radością, a raz cierpieniem. Raz było wzlotem, a raz upadkiem młodego człowieka. 13 maja tego roku, troszeczkę ponad tydzień temu w sobotę, w dzień Pani Fatimskiej, w kaplicy w Krakowie przyjąłeś święcenia kapłańskie. Byłeś rzucony krzyżem na posadzkę, jak żywa hostia na ofiarę.
Czy słyszałeś wtedy modlitwę całego Kościoła wyśpiewaną w litanii do Wszystkich Świętych? A w swoim sercu na pewno były te pytania: Panie, czy moje ręce są godne Ciebie piastować? Czy moje ręce są godne podawać Ciebie w Komunii Świętej drugiemu człowiekowi? Czy moje usta są godne, aby głosić Twoją dobrą Ewangelię? Chciałoby się powiedzieć tak, z Bożą pomocą. Bo nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem, mówi Jezus. Tak, jesteś godny być Jego kapłanem. To jest wielki zaszczyt, ale jeszcze większa odpowiedzialność. Jezus poprosił Ciebie, księże Maksymilianie, abyś mu na resztę swojego życia wypożyczył swoje usta, swój umysł i swoje serce. Niestety już nie będziesz miał swojego prywatnego życia. Będą przed Twoim kapłaństwem klękać różni ludzie, i wielcy, i mali, i profesorowie, i ci, którzy nie umieją się podpisać. I będą mówić do Ciebie: Ojcze, proszę o naukę, kapłańskie rozgrzeszenie. Będą do Ciebie podchodzić ze złożonymi rękami po to, by od Ciebie przyjąć ciało Pana Jezusa. Będą Cię wołać do swoich domów, abyś namaszczał chorych ludzi. Będziesz chrzcił dzieci i je przygotowywał do pierwszej Komunii Świętej. Młodzież do sakramentu bierzmowania. Będziesz tutaj przy ołtarzu błogosławił małżonków, bo ręce kapłana mają wielką moc. Mają moc i siłę ściągnąć z człowieka ciężar jego grzechów. Będziesz odprowadzał na cmentarz tych, którzy już odejdą do wieczności. Tak, jesteś godny być kapłanem Chrystusa, bo On cię wybrał. Dzisiaj Chrystus posyła cię na żniwo. To nie jest łatwa praca. To jest pot, trud, spocone czoło. Nie jest to łatwa praca, bo tam, gdzie jest pszenica, bardzo często pojawia się i chwast. Pismo Święte mówi, że ten chwast nasiali źli ludzie. Idźcie, posyłam was jak owce między wilki. Mnie prześladowali i was będą prześladować, mówi Jezus. W życiu każdego kapłana pojawia się nie tylko radość, ale także i trudy, których nikt nie zna.
Chociaż najbliżsi mogą coś wyczuwać, ale nikt nie jest w stanie zrozumieć twojej duszy i tego, co się w niej dzieje. Będziesz szedł drogą krzyżową, bo to jest droga tych ludzi, którzy zdecydowali się iść śladami Jezusa Chrystusa. Będziesz często przeżywał ogrójcowe godziny, jak Jezus. Jedna już się rozpoczęła, bo musiałeś pożegnać w domu swoich rodziców, swoje rodzeństwo. Oni już będą mieć swoje sprawy. Jesteś poświęcony Bogu i drugiemu człowiekowi. Pewnie nieraz zapytasz: Panie, zostawiłem wszystko, co za to otrzymam, jak apostołowie? Jezus ci powie: nic ze skarbów tego świata. Ja będę Twoim wynagrodzeniem, ja będę Twoim bogactwem, ja będę Twoją mocą. W życiu każdego kapłana pojawiają się także i zwątpienia, bo to jest naturalna rzecz. Ale będziesz czerpał siłę od Jezusa, a Twoi wierni będą Cię, mam nadzieję, wspomagać swoją modlitwą. Bo każda parafia dla kapłana to jest po prostu rodzina. Nie będziesz sam. Wiemy, że dzisiaj w tym zwariowanym świecie nie jest łatwo być księdzem. Kiedy za każdym rogiem słyszy się złodziej, pedofil, materialista czy chciwiec, kiedy jest tyle jadu w naszych ustach, nienawiści, tyle plotek, nie jest łatwo być księdzem. Kiedy wielu chce, byśmy byli nijakimi kapłanami, byśmy nie mówili nic o moralności, byśmy nie wymagali. Nie jest łatwo dzisiaj być kapłanem. Diabeł nie lubi ludzi w sutannach, dlatego ich chce zniszczyć przy pomocy złych ludzi. Nie można z siebie zdjąć kapłaństwa, wychodząc poza kościół, na ulicę, do szkoły. Kiedy święty Paweł nauczał, powiedzieli mu Żydzi: posłuchamy cię innym razem. I będziesz ten krzyż niósł już do końca życia. Ale dobrze wiesz, że nie ma innej drogi, bo kto idzie za mną, a nie bierze swego krzyża, nie może być moim uczniem.
Drogi księże prymicjancie, dziękujemy, że dzisiaj jesteś z nami, tutaj w Nowej Słupi, że w tym nawale pracy i różnych zaproszeń ta jedna niedziela jest i dla nas przeznaczona. Ksiądz Maksymilian jest jeden w tym roku wyświęcony, a więc taki rodzynek nasz w zakonie. I cieszymy się, że jesteś dzisiaj tu u nas. Ogarniamy Cię naszą miłością, naszą modlitwą, naszą życzliwością. Zostałeś kapłanem w 100. rocznicę objawień fatimskich. Obierz sobie Maryję za swoją przewodniczkę. Niech ona będzie Twoją matką, bo to jest matka kapłanów. Twój patron, święty Maksymilian Kolbe, za dewizę życia obrał słowa przez Maryję do Jezusa, od serca matki do serca Jezusa. Uciekaj czasem właśnie do jej serca. Posłuchaj, jak ono bije. I tam przed nią sobie zawsze przypominaj swoją pierwotną gorliwość, swoją wiarę, swoją miłość. I tego Ci życzymy. Życzymy, abyś mądrze głosił Ewangelię, pięknie odprawiał sumy, byś był wciąż dobry jak chleb i jak dogmat nigdy się nie zmieniał. Dzisiaj całujemy Twoje namaszczone kapłańskie dłonie i prosimy, byś nas nimi pobłogosławił. Niech Bóg w Trójcy Jedyny będzie uwielbiony w Twoim kapłaństwie. Amen.